Czy mogę kopać kryptowaluty na laptopie? Tak, możesz, natomiast w celach hobbystycznych, gdzie za pomocą C P U, mocy swojego procesora, możesz kopać kryptowaluty, natomiast to nie będzie ilość kryptowalut kopana, która mogłaby spowodować, że wygenerujesz z tego jakieś sensowne zyski, tak? To w ramach nauki, poznania tej technologii możesz założyć konto w aplikacji na przykład Hive O S, no i tam za pomocą swojego procesora z laptopa, no dostarczyć moc obliczeniową do wydobywania jakiegoś projektu. Natomiast nie polecam tego na dłuższą metę, no bo laptop nie jest przystosowany do tego, żeby taki procesor chodził z pełną mocą dwadzieścia cztery na dobę, tak jak to wygląda w kopaniu kryptowalut, tak jak pracują właśnie koparki do kryptowalut, nie ma zapewnionego odpowiedniego systemu chłodzenia, no w ogóle nie jest do tego przystosowany. Więc żeby poznać technologię, jak najbardziej, żeby na tym zarabiać, zdecydowanie nie. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na temat kopania kryptowalut, no to zasubskrybuj mój kanał, zostaw lajka i napisz w komentarzu, czego jeszcze chciałbyś się dowiedzieć.